Często pytacie mnie w wiadomościach, dlaczego moje mandale są czarno-białe. I odpowiedź jest trochę osobista, a trochę praktyczna, jak to zwykle bywa. Po pierwsze, bo kocham monochromy. Dla mnie są po prostu spokojniejsze, cichsze, nie przytłaczają, tylko otulają. A jeśli mnie tu już trochę znacie, to wiecie, że cała moja historia z mandalami zaczęła się właśnie od potrzeby wyciszenia. A tak w ogóle to jestem Ania i tworzę mandale, które nie tylko mogą zdobić ściany, ale także czasem ogarnąć chaos w głowie. Po drugie, ten spokój, który czuję tworząc je, on naprawdę przechodzi dalej. Te grafiki mają swoją energię i mam wrażenie, że działają trochę jak wizualna melisa, <laughs> też wyciszają tego, kto na nie patrzy. No i po trzecie, praktycznie rzecz biorąc, czarno-białe mandale pasują absolutnie wszędzie. Do wnętrz w stylu skandynawskim, minimalistycznym, industrialnym, loftowym, boho, ale też do takich, gdzie aż kipi kolor, bo biel i czerń są jak dobre tło, do wszystkiego. Ale coś się powoli zmienia. Czuję, że i kolory zaczynają mnie wołać i powoli zaczną pojawiać się w moich kolekcjach. Najpierw na próbę z taką lekką dozą nieśmiałości, bo taki właśnie mam pomysł na moją pierwszą, na moją nową kolekcję, którą zacznę tworzyć tuż po zakończeniu pracy nad kalendarzem, a potem mam zamiar popłynąć w barwy na całego. Zostańcie ze mną, jeśli jesteście ciekawi tej kolorystycznej rewolucji. A jeśli macie jakiś kolor, który zawsze poprawia Wam nastrój, możecie zostawić jego nazwę w komentarzu. Tak z czystej ciekawości. Może właśnie on pojawi się w którejś mandali? Ściskam Was bardzo mocno. Ania.